Przed nami czterysta pięćdziesiąty czwarty odcinek serialu Akacjowa trzydzieści osiem. Maria Luisa organizuje małe przyjęcie dla młodzieży, w czasie którego odczytuje piękną bajkę z przesłaniem, którą napisała Leonor. Rosina uczy młodych tańczyć walca wiedeńskiego. Fabiana nadal utrzymuje, że zabiła Ursulę i że był to wypadek. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w czterysta pięćdziesiątym czwartym odcinku Akacjowej trzydzieści osiem, streszczenie odcinka czterysta pięćdziesiątego czwartego serialu Akacjowa trzydzieści osiem. Martin wie, że Donna Rosina widziała erotyczny film z jego udziałem, ale oboje obiecują sobie w tej sprawie milczenie, a Martin przyrzeka, że w żadnym takim filmiku już nie wystąpi. Maria Luisa organizuje małe przyjęcie dla młodzieży, w czasie którego odczytuje piękną bajkę napisaną dla niej przez Leonor. Ma ona na celu podziękowanie Wiktorowi za jego pomoc i miłość. Rosina uczy młodych tańczyć walca wiedeńskiego. Fabiana nadal utrzymuje, że zabiła Ursulę i że był to wypadek. Rosina odpycha natarczywego Liberta.